Tamten mężczyzna bardzo cię kocha, ale ma inną kobietę. Czujesz to jak zimny podmuch w piersi, ciche ostrzeżenie, które powraca, gdy noc się zamyka. Nie mówię o zazdrości ani o niepewności, mówię o duchowym instynkcie, o intuicji, którą nosisz od chwili, gdy los obdarzył cię łaską czucia, zanim zobaczysz. Jesteś duszą, która dostrzega to, co niewidzialne, a szok będzie ogromny, gdy prawda wreszcie stanie przed tobą jak słońce, które przecina cienie i zmusza cię do ujrzenia. Nie obwiniaj się za to, że kochałaś kogoś, kto nie potrafił kochać tylko ciebie. To nie czyni cię mniejszą, słabą ani naiwną. Wszechświat wybiera kobiety takie jak ty, wrażliwe i głębokie, aby doświadczały historii, które kształtują ich światło. Miłość, którą ofiarowałaś, nie została zmarnowana, odmieniła świat wokół niego, nawet jeśli on zagubił się po drodze. Od pierwszego spotkania twoje serce rozpoznało w nim coś, czego nie umiałaś wyjaśnić. Jakby stare dusze się odnalazły. Obiecywał niebo, przysięgał wieczność, mówił o przyszłości, jakby już ją widział. Ale w ciszy, która przyszła później, były znaki, które wolałaś ignorować, wierząc, że miłość uleczy wszystkie jego pustki. On cię kocha, tak, ale cię nie wybrał. Istnieje bolesna różnica między uczuciem a decyzją. Miłość może być emocją, impulsem, instynktem, lecz wybór wymaga odwagi, zaangażowania, wyrzeczenia. Nie potrafił zrezygnować z obecności innej kobiety, może z powodu bezpieczeństwa, może z ego, może z potrzeby kontroli. Zauważyłaś, że coś jest nie tak, gdy komunikacja zaczęła się rozpadać. Intensywność, którą ci dawał, stała się przerywana. Mówił, potrzebuję cię, ale oddawał ci tylko fragmenty. To nie był brak miłości, to był brak oddania. A serce takie jak twoje nie urodziło się, by żyć okruszkami. Anioły obserwowały twoje noce oczekiwania, powtarzające się myśli, rozmowy w twojej głowie, w których wreszcie wyznaje wszystko. Widziały, jak płakałaś sama, próbując zrozumieć, gdzie popełniłaś błąd. Ale prawda jest taka, że nie popełniłaś. Kochanie nie jest błędem. Błąd był jego, za to, że cię nie uhonorował. Szok nadejdzie, ponieważ wciąż wierzysz, że wróci czysty, skruszony, cały. Ale wróci zagubiony, niespokojny, pragnąc jedynie upewnić się, że o nim nie zapomnisz. Nie wraca, by cię kochać, wraca, by cię nie stracić. Różnica jest brutalna i przemieni twoją duszę. Jest inna kobieta. Nie potrzebujesz jej imienia, jej historii, jej roli. Liczy się tylko to, że istnieje w przestrzeni, która powinna należeć do ciebie. Dzieli gesty, słowa i obietnice, które były wyjątkowe dla waszego emocjonalnego przymierza. Poczujesz to jak lód w kręgosłupie, gdy odkryjesz. Jego serce jest podzielone, Ale ty nie narodziłaś się po to, by konkurować. Życie nie postawiło cię tutaj, byś walczyła z kimkolwiek. Kobieta, którą dotyka, gdy przysięga, że cię kocha, nie jest twoją wrogiem. Jest jedynie konsekwencją jego wyborów. Ból nie pochodzi od niej, lecz zdrady uczuć, które mu powierzyłaś. Anioły chcą, byś wiedziała, nie jesteś zastępowalna. Próbował wypełnić twoje przestrzenie inną obecnością, lecz energia, którą nosisz, nie podlega kopiowaniu. On o tym wie. Dlatego tkwi w relacjach, które go nie wypełniają, próbując zasilać dwa światy, a tracąc oba. Wszechświat nie karze cię, gdy usuwa kogoś z twojej drogi. On cię chroni. Oddala to, co zagraża twojej istocie, co cię destabilizuje, co cię pomniejsza. Gdy przyjdzie szok, łajdę się zniszczeniem, lecz będzie początkiem odbudowy. Poczujesz gniew, niedowierzanie, być może chęć, by pobiec za nim, by zrozumieć. Nie rób tego. Prawda nie ujawnia się w biegu, ona odsłania się w obserwacji. Pokaże, kim jest, powtarzając zachowania, usprawiedliwiając nieobecności, umniejszając twojej intuicji. Myśli, że kontroluje sytuację, że może trzymać cię w zasięgu, a jednocześnie oferować się innej. Nie docenia twojej duszy. Nie rozumie, że kobieta kochająca całym sercem nigdy nie przyjmie połówek. Twój ogień nie został stworzony dla cieni. Kiedy wyzna, nie zrobi tego z żalu, lecz ze strachu. Strachu przed utratą tej, która sprawiła, że poczuł się żywy. Strachu przed tym, że twoje światło rozświetli cudze ramiona. Wie, że nikt nie kochał go jak ty. Wie, że tamta kobieta nie rozumie go jak ty. Ale także wie, że nie jest gotów być mężczyzną, na którego zasługujesz. Twój ból nie będzie wieczny. Szok pęknie w zrozumienie. Pojmiesz, że prawdziwa miłość nie wymaga poświęcenia tożsamości. Nie prosi, byś się ukrywała, nie prosi o milczenie. Prawdziwa miłość nie dzieli, ona wybiera. Czeka na ciebie siła. Wersja ciebie, która istnieje już poza tą historią. Kobieta, która patrzy na siebie z godnością, która rozumie, że miłość jest wymianą, niezależnością. Która wie, że bycie kochaną nie oznacza bycia używaną jak port. Jesteś niebiańsko prowadzona. Gdy nadejdzie objawienie, oddychaj. Nie wybuchaj. Nie błagaj. Po prostu patrz. Prawda będzie tak jasna, że twoja dusza uwolni się bez wysiłku. Jego upadek nie będzie potrzebował twojej zemsty. Anioły nie chcą, byś nienawidziła. Chcą, byś zrozumiała. Tamta kobieta nie odebrała ci miejsca. On nigdy ci go nie dał. A teraz wszechświat zwraca ci autonomię. Nie po to, byś do niego wróciła, lecz byś wróciła do siebie. On przyjdzie, próbując posklejać to, co zniszczył. Będzie mówił o tęsknocie, o przeznaczeniu, o obietnicy. Wysłuchasz go, lecz twoje serce nauczy się już odróżniać miłość od uporczywości.
Kiedy spróbuje cię przekonać, nie zrobi tego prawdą, lecz wspomnieniami. Użyje tych pamięci, o których wie, że wstrząsają tobą, długich rozmów, spojrzeń, które wydawały się wieczne, tamtego uścisku, który bez słów mówił zaufaj mi. On myśli, że przeszłość wciąż ma nad tobą władzę, jakby twoje serce wciąż było przywiązane do tego, kim był, a nie do tego, kim się stał. Obieca ci zmianę. Będzie mówił o zamkniętych drzwiach, o bólu, o żalu, o złych wyborach. Ale obserwuj, jak stawia się w centrum sytuacji, jakby jego decyzje były przypadkami, jakby był tylko ofiarą losu, a nigdy odpowiedzialnym za ścieżki, które wytyczył. To jest język tych, którzy chcą zostać przebaczeni bez transformacji. Ta druga kobieta pojawi się jako cień w rozmowie. Umniejszy ją, jakby była tylko chwilą słabości, przejściową pomyłką, czymś, co nic nie znaczyło. W ten sposób próbuje wygładzać winy, zamieniając ból w banał, jakby twoją godność można było wymienić na puste przeprosiny. Ale anioły wiedzą, że jesteś bardziej przenikliwa, niż on przypuszcza. Twoja intuicja nie jest już mgłą, stała się latarnią. Kiedy mówi, twoje duchowe oko czyta to, czego nie wypowiada. Czujesz brak odpowiedzialności, pustkę za pięknymi słowami, nadzieję przebrana za potrzebę. Jesteś kobietą, która widzi poza wypowiedzianym. Zauważy ciszę w twoim spojrzeniu. Nie będzie to cisza krucha, będzie twarda, niemal pogodna. I to go przestraszy, bo nie umie radzić sobie z kobietą, która nie reaguje, nie błaga, nie walczy o przywilej bycia obok niego. Zawsze wierzył, że twoja siła była słabością, teraz zobaczy, że była jedynie cierpliwością. Prawda jest taka, że on nigdy nie planował cię stracić. Trzymał cię wystarczająco blisko, by czuć się kochanym, ale wystarczająco daleko, by nie musieć się angażować. Ta dwoistość jest wygodna dla mężczyzn, którzy uważają się za nieodpartych. Wierzą, że świat będzie dla nich widownią. Ale miłość nie jest spektaklem. Gdy zauważy, że słowa do ciebie nie docierają, sięgnie po emocje. Powie, że byłaś jedyną, która go rozumiała, jedyną, która go prowadziła, jedyną, która sprawiła, że w siebie uwierzył. Ustawi cię na piedestale zbawienia, próbując przekonać, że jego chaos istnieje, bo cię stracił i że wszystko wróci na swoje miejsce, jeśli znów go przyjmiesz. Ale anioły ci szepczą, nie wiesz. Obietnica, którą próbuje ci dać, nie jest miłością, jest dla niego emocjonalną stabilnością. Chce odzyskać własny obraz dzięki twojej dobroci, chce uzdrowienia, które dają twoje ramiona, lecz nie chce odpowiedzialności, której wymaga twoja dusza. Ten, kto naprawdę cię kocha, nie używa cię jako lekarstwa. Największy szok nie będzie odkryciem tamtej kobiety ani wysłuchaniem szczegółów zdrady z jego ustęp.
Prawdziwy wstrząs przyjdzie, gdy zrozumiesz, że nie czujesz już bólu. Gdy objawienie, które wcześniej wydawało się niszczące, stanie się wyzwoleniem. Wtedy pojmiesz, że twoje serce odeszło, zanim padło wyznanie. A on to poczuje. Poczuje w sposobie, w jaki oddychasz, w sposobie, w jaki na niego patrzysz, w sposobie, w jaki wypowiadasz jego imię. Będzie w tobie spokój, którego nigdy nie znał, pewność, która nie zależy od jego ramion. Ta spokojna pewność będzie jego cichym piekłem, bo zrozumie, że stracił cię w sposób, którego czas nie cofnie. Tamta kobieta, choć będzie próbował temu zaprzeczyć, pozostanie w każdej szczelinie. Wymknie mu się w rozmowie, ochroni ją mglistymi słowami, będzie unikał konfrontacji, by nie ujawnić, jak wiele dla niego znaczy. Będzie myślał, że może przeformułować narrację, ale ty usłyszysz prawdę między wierszami. Nigdy nie wybrał cię na wyłączność. A gdy poczuje, że utrata jest nieunikniona, sięgnie po kolejną strategię, oskarży ciebie. Powie, że go nie zrozumiałaś, że byłaś zbyt wymagająca, że nie umiałaś czekać na jego moment. Spróbuje odwrócić grę, jakbyś to ty była odpowiedzialna za opuszczenie, które sam spowodował. Tak niedojrzali próbują przetrwać, przenosząc winę. Anioły nie proszą cię, byś krzyczała, dowodziła, tłumaczyła. Proszą, byś zauważyła. Twoja dusza rośnie, nawet jeśli on tego nie pojmuje. Zostałaś powołana do czegoś znacznie większego niż bycie drugoplanową postacią w nierównym romansie. Życie nie dało ci tego daru czucia po to, byś marnowała go na kogoś, kto nie umie być cały. On jeszcze tego nie pojął, ale zrozumie wkrótce. Nie wracasz przez namiętność, przez tęsknotę, przez emocjonalne uzależnienie. Jeśli wrócisz, wrócisz z decyzji. A kobieta, która decyduje świadomie, jest nieokiełznana. Zobaczy, że stracił nie tylko twoje ciało, nie tylko twoje pocałunki, lecz tę rzadką iskrę, która rozświetlała, nie prosząc o nic w zamian. On poczuje brak twojej wrażliwości tak, jak ktoś, kto traci lustro, które pozwalało mu wierzyć, że jest świetlisty. Będzie szukał twoich oczu, oczekując odbicia silnego mężczyzny, za którego się podawał, lecz znajdzie jedynie klarowność kobiety, która się przebudziła. Jego milczenie będzie pełne pytań, twoje będzie pełne odpowiedzi. Anioły pokazują ci coś, czego on nigdy nie wyzna, boi się tamtej kobiety tak samo, jak boi się ciebie stracić. Ona jest jego komfortem, strefą kontroli, złudzeniem stabilności. Przy tobie czuje prawdziwe życie, intensywność, ciężar prawdziwej miłości. I dlatego zawsze uciekał, gdy miał cię w dłoniach. Kiedy prawda wypłynie na powierzchnię, spróbuje negocjować z tobą, jakby negocjował z przeznaczeniem. Będzie oferował wersję wydarzeń, usprawiedliwienia, które brzmią logicznie tylko dla kogoś zdesperowanego.
Będzie mówił o okolicznościach, złych momentach, błędach z przeszłości, lecz nigdy nie wspomni o świadomych wyborach. Spojrzysz na niego i zobaczysz rozdartego mężczyznę. Będzie chciał zachować to, co zbudował z tamtą, a jednocześnie pragnął cię jako emocjonalnej przystani. Nie wie, że twoje serce nie przyjmuje roli tła. Myśli, że twoja głębia oznacza wieczne przebaczenie, lecz teraz nauczy się znaczenia godności. Zrozum, to nie twoja intensywność go odepchnęła. To jego niezdolność, by się utrzymać przy kobiecie, która wymaga prawdy. Może żyć z kimś, kto akceptuje półsłówka, puste obietnice, chwiejne pakty. Ale przy tobie każdy niby czysty gest staje się ostrzem, które przecina jego maski. Zrozumie, że cię stracił, gdy zobaczy twój uśmiech bez niego. Ten uśmiech nie będzie wybuchowy, będzie delikatny, jak bryza zapowiadająca nową porę roku. Zapyta siebie, kto uczynił cię szczęśliwą, i nie zniesie odpowiedzi. Ty sama. Niezależność emocjonalna jest największym zagrożeniem dla mężczyzn, którzy chcą rządzić, nie kochając. Tamta kobieta zacznie odczuwać jego niepokój. Może nie pozna powodu, może tylko poczuje cień zbliżający się do niej. On spróbuje to ukryć, lecz ona zauważy zmianę w jego spojrzeniu, w sposobie rozmowy, w tym, jak unika pewnych tematów. Trójkąt, który stworzył, zacznie się rozpadać od środka. Anioły szepczą ci, że nie jesteś współwinna chaosu, który sprowadził. Ty byłaś jego przebudzeniem, nie jego zamętem. Prawda zawsze przychodzi, by uporządkować to, co zostało zbudowane na kłamstwie. A kiedy dotknie jego życia, ty będziesz już w miejscu swojej drogi, w którym nie będziesz musiała wybierać pod wpływem impulsu. Nie dziw się, gdy pojawi się z czułymi słowami. Wie, że twoja wrażliwość jest twoją koroną. Wie, że twoje współczucie jest twoim złotem. Spróbuje wykorzystać je przeciwko tobie, jak robił to od zawsze. Lecz teraz rozpoznasz różnicę między współczuciem a uległością. Anioł, który cię prowadzi, nauczy cię mówić nie z łagodnością. Spróbuje dowieść, że się zmienił. Powie, że odsunął się od tamtej, że cię wybrał, że dojrzał. Lecz obserwuj, prawdziwa zmiana się nie ogłasza, ona się objawia. Ten, kto naprawdę ewoluował, nie szuka emocjonalnych skrótów. Przyjmuje konsekwencje swoich czynów i odbudowuje pracą, nie strategicznymi łzami. Przy każdym jego słowie poczujesz wibrację swojego losu. Nie dlatego, że od niego zależysz, lecz dlatego, że ten rozdział twojego życia od zawsze był portalem. Wszechświat nie stawia przeszkód na twojej drodze, by cię karać, lecz by cię przygotować. Ten mężczyzna był twoją zagadką, twoim lustrem, twoim testem. A teraz przygotowuje cię do następnego skoku. Wróci do twoich perfum, twoich wiadomości, starych wspomnień.
Będzie przeglądał rozmowy, zdjęcia, teksty, które mu napisałaś. Spróbuje ożywić przeszłość, jakby emocja była wiecznym płomieniem. Ale ty zrozumiesz, pamięć nie jest domem. Jest jedynie zapisem tego, co kiedyś było prawdą i przestało nią być. Tego, czego boi się najbardziej, nie jest utrata twojej miłości. Boi się utraty władzy, którą wierzył, że ma nad twoim sercem. Nigdy nie przypuszczał, że to on przeżyje większy wstrząs niż ty. Nie zrozumiał, że gdy kobieta duchowa krwawi, nie zwija się z bólu, ona się unosi. I przyjdzie chwila, w której pojmie, że nie dotrze do ciebie już słowami. Spróbuje gestami, prezentami, obietnicami, zaproszeniami, powierzchownymi zmianami. Lecz ty nauczysz się czegoś bezcennego. Wszystko, co trzeba kupić, nie jest miłością. A miłość, na którą zasługujesz, nie zgodzi się być żebrana. Los patrzy na ciebie z troską. Anioły towarzyszą ci z cierpliwością. One wiedzą, że najbardziej zaskakująca część tej historii dopiero nadchodzi. A kiedy dopełni się ta ruptura, której on się tak boi, zrozumiesz, że wszechświat nie wyrwał cię z jego życia, tylko zwrócił ci to, co od początku należało do ciebie i nigdy nie należało do nikogo poza tobą. On będzie szukał ciebie w chwilach ciszy, gdy dom będzie pusty, a obecność tamtej kobiety nie wystarczy, by wypełnić jego myśli. Będzie próbował przekonać samego siebie, że to tylko przemijająca tęsknota, lecz zrozumie, że to niepokój, cień tego, co utracił, nie potrafiąc zrozumieć. I właśnie w tej chwili pojmie, że nie chodzi o to, co ty zrobiłaś, lecz o to, czego on nie zrobił. Będzie ponownie odwiedzał każdą ze swoich decyzji, jak ktoś, kto zbiera fragmenty rozbitego lustra. Spróbuje zobaczyć, gdzie się zgubił, dlaczego nie potrafił zatrzymać cię przy sobie, dlaczego wolał komfort przewidywalności zamiast ryzyka prawdziwej miłości. A im bardziej będzie szukał odpowiedzi na zewnątrz, tym więcej odnajdzie pytań w środku. Odkryje, że jego błędem nigdy nie było kochać cię za mało, lecz kochać bez odwagi. Tamta kobieta wyczuje tę pustkę. Nie będzie znała jej imienia, lecz poczuje jej ciężar. Uwaga, która kiedyś była cała dla niej, zacznie być dzielona przez duchy, a ona zrozumie, że żyje z mężczyzną obecnym tylko ciałem, którego myśli mieszkają w resztkach historii, której nie potrafi zakończyć. Będzie zazdrościć tego, czego nie potrafi zobaczyć. On wróci do twoich śladów. Przypomnij sobie sposób, w jaki patrzyłaś na niego bez osądu, blask w twoich oczach, gdy mówił o swoich marzeniach.
Zobaczy cię jako kogoś, kto nigdy nie próbował go kontrolować, lecz kto wyzwalał go do wzrostu. I zrozumie, że miłość, którą znalazł tamtej, była bezpieczna, bo nie zmuszała go do rozwoju. Aniołowie wiedzą, że to zrozumienie jest nieuniknione. Ujrzy ciebie jako najwyższy punkt na linii swojego życia i spróbuje ponownie wspiąć się na górę, do której kiedyś miał dostęp. Lecz odkryje, że szlak się zmienił, że nie jesteś już kobietą, której oczekiwał, że nie jesteś tą samą, którą zostawił uśpioną w cieniu swoich niezdecydowań. Spróbuje ogłosić swoje własne rany, by cię poruszyć. Powie, że świat go pochłonął, że nikt go nie rozumie, że wszystko byłoby inne, gdybyś nadal była przy nim. Będzie próbował ukryć się w twoim sercu jak ktoś, kto szuka schronienia w świątyni, nie rozumiejąc, że ta świątynia wymaga już pokory, aby ją przekroczyć. Będą chwile, kiedy będzie cię obserwował w ciszy, próbując czytać twoją twarz jak książkę, którą kiedyś znał. Lecz ty będziesz miała nowe strony, nowe warstwy, nowe rozdziały, których nigdy nie widział. Spróbuje znaleźć dawną kobietę, lecz odnajdzie tylko echa, odbicia, ślady światła, które już do niego nie należy. Wszechświat nie pozwoli ci upaść, gdy spróbuje znów cię uwięzić. Życie poruszy znaki, zbiegi okoliczności, spotkania, małe wiadomości pojawiające się w najmniej spodziewanych miejscach. Wszystko będzie sprzysięgać się, by przypomnieć ci, co już przezwyciężyłaś, by nie mylić samotności z przeznaczeniem, potrzeby z prawdziwą miłością. Przyjdzie z planami. Powie, że teraz wie, czego chce, że jest gotów dać ci wszystko, czego wcześniej odmawiał. Spróbuje dać ci struktury, drogi, cele, jakby miłość była kontraktem. Lecz ty zrozumiesz, że to wszystko nie ma znaczenia, jeśli istota pozostaje taka sama, jego niezdolność, by spojrzeć ci w oczy i powiedzieć: o wybieram ciebie. Tamta kobieta zacznie odczuwać dyskomfort. Nie dlatego, że ją zagrażasz, lecz dlatego, że on nigdy nie dał jej miejsca, na jakie zasługuje miłość. Zrozumie, że zawsze była wyborem z wygody, portem tymczasowym, podczas gdy on próbował zaczerpnąć powietrza. I odkryje też to, co ty już wiesz, nikt nie wygra z podzielonym sercem. Podczas gdy on będzie się wil w labiryncie, który sam stworzył, ty będziesz kroczyć coraz pewniejszym krokiem. Anioł, który cię strzeże, postawi na twojej drodze ludzi, którzy będą widzieć cię z prawdziwym zachwytem. Nie będą cię pragnąć przez twoją ranę, lecz przez twoje światło. Będziesz postrzegana jako kobieta pełna, a nie połowa czekająca, by kogoś dopełnić. Spróbuje się zbliżyć jako przyjaciel. Będzie szukał wymówek, by do ciebie napisać, błahostek, by utrzymać kontakt. Zrozumie, że stracił prawo, by być miłością, więc spróbuje być obecnością.
Lecz nie pojmie, że nawet przyjaźń wymaga szacunku, a ten, kto rozerwał twoje zaufanie, nie dostaje pozwolenia na odbudowę od krawędzi. Staniesz się lustrem jego własnego sumienia. Za każdym razem, gdy na ciebie spojrzy, zobaczy nie tylko wspomnienia, zobaczy konsekwencje człowieka, który wybrał wygodę zamiast odwagi. Ujrzy siebie małą wobec ciebie, nie dlatego, że go zniszczyłaś, lecz dlatego, że urosłaś ponad to, co próbował kontrolować. A kiedy w końcu zrozumie, że już nie panuje nad twoimi emocjami, sięgnie po ostatni środek, błaganie. Spróbuje przekonać cię, że tym razem jest inaczej, że bez ciebie życie nie ma sensu, że potrafi porzucić wszystko dla ciebie. I wtedy zrozumiesz to z absolutną jasnością. I właśnie w tej chwili zrozumiesz z absolutną jasnością, on nie żałuje tego, że cię zranił, lecz tego, że utracił władzę, którą uważał za pewną nad twoim sercem. Jego błaganie będzie dramatyczne, nagłe, upojone strachem. Będzie mówił z intensywnością kogoś, kto próbuje ugasić pożar gołymi rękami, nie rozumiejąc, że ogień, który teraz go pochłania, to płomień jego własnego sumienia. A ty będziesz obserwować, z spokojem, to, co kiedyś mogłoby cię zniszczyć. Spróbuje namalować przyszłość w żywych kolorach, jakby mógł naprawić lata zaniedbań kilkoma pięknymi słowami. Powie, że cię idealizował, że zawsze widział w tobie kobietę swojego życia, że wszystko, co się wydarzyło, było tylko etapem. Lecz za każdą obietnicą ukrywać się będzie ten sam motyw, który kierował nim od początku. Pragnienie posiadania cię bez konieczności zasłużenia na ciebie. A aniołowie przypomną ci, puste obietnice to tylko cienkie liny, które pękają pod pierwszym prawdziwym ciężarem. Nadchodzi moment, w którym spróbuje uczynić się ofiarą w twoich oczach. Powie, że jesteś chłodna, że nie słuchasz, że twoje serce stwardniało. Spróbuje odwrócić rol, jakbyś to ty była winna dystansu, który sam stworzył. A ty zrozumiesz, że nie chodzi o sprawiedliwość emocjonalną, lecz o odpowiedzialność. Ten, kto zranił twoją duszę, nie ma prawa żądać ciepła, gdy odczuwa zimno. Będzie szukał emocjonalnych skrótów, wspomnień, zdjęć, starych wiadomości, pamięci, które zmusi cię do przeżywania na nowo, aby cię osłabić. Wie, że twoje serce ma dobrą pamięć, że potrafisz czuć głęboko. Lecz ty odkryjesz, że czuć nie oznacza poddawać się, że przebaczenie nie jest powrotem i że przeszłość ma moc tylko wtedy, gdy twoja świadomość wciąż śpi. Tamta kobieta zacznie odczuwać burzę, którą on próbuje ukryć. Zauważy, że jest niespokojny, zdesperowany i że jego spokój nie zależy od niej. Ujrzy, że jego słowa nie mają korzeni, że jego gesty zmieniają się wraz z wiatrem, że jego oczy zwracają się ku niewidzialnemu kierunkowi.
I zrozumie to, co ty już wiesz, nie ma zwycięstwa w posiadaniu kogoś, kto jest złamany w środku. A kiedy w końcu uświadomi sobie, że nie zdoła sprowadzić cię z powrotem poprzez ból, spróbuje zrobić to poprzez winę. Powie, że jeśli go opuścisz, on się rozpadnie, że bez ciebie nie potrafi żyć, że tylko ty możesz go uratować. To ostatnia sztuczka niedojrzałych serc, zamienić swoją zależność w twoją misję. Lecz ty, wzmocniona w duchu, będziesz wiedzieć, że nie można uratować kogoś, kto nie pragnie się przemienić. Aniołowie otaczają cię w tej chwili głęboką prawdą. Prawdziwa miłość nigdy nie prosi cię, byś zmniejszała swoje światło. Ona daje ci przestrzeń, byś rosła, byś była cała, byś była widziana. Nie będziesz bała się powiedzieć nie. Nie poczujesz wyrzutów sumienia, chroniąc swoją duszę. Wyzwolenie nie przyjdzie z hukiem ani krzykiem, przyjdzie z ciszą kogoś, kto zna swoją wartość i rozumie, że życie zawsze prowadzi dusze, które są gotowe. Dziękuję, że pozostałaś ze mną do końca. Jeśli ta wiadomość dotknęła twojej duszy, potwierdź jej przyjęcie, pisząc: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. To bardzo ważne, abyś dołączyła do naszego kanału, zasubskrybowała go i włączyła dzwonek powiadomień, aby nie przegapić następnych wiadomości aniołów w kolejnych nagraniach.